Moim gościem jest pan Jacek Bogusławski, przewodniczący Wielkopolskiej Platformy Wodorowej oraz członek Zarządu Województwa Wielkopolskiego, Wielkopolska Droga Neutralności Klimatycznej.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No i właśnie, neutralność klimatyczna, strategia do dwa tysiące czterdziestego roku, przyjęliście ją ostatnio Państwo i co ona zawiera?
Szanowni Państwo i Panie Redaktor, ja bardzo dziękuję za to pytanie, bo my jako samorząd województwa wielkopolskiego staramy się nadążać nad zmianami klimatycznymi, które są, a także nad zmianami prawa, które też następują. I my, obserwując to, co się dzieje u nas w Wielkopolsce, a także to, co się dzieje w całej Unii Europejskiej i na świecie, staramy się przygotowywać nasze społeczeństwo jak najlepiej do zmian klimatycznych, które obserwujemy każdego dnia. Obserwujemy to pod względem temperatury, która się podnosi. Obserwujemy też to wszystko, co jest zanikająca woda, takie stepowienie Wielkopolski. Tej wody jest coraz mniej i to są duże zagrożenia w naszym regionie, ale dla nas też ważna jest Wielkopolska Wschodnia. To jest region, który musi i odchodzi od węgla brunatnego. Ten region jest przygotowywany do transformacji. Staramy się o środki, duże środki na ten region, na transformację regionu konińskiego. Tam zaplanowane jest wstępnie z funduszy europejskich dla Wielkopolski ponad trzysta osiemdziesiąt siedem milionów euro, ale tak mi się wydaje, że to jest, to jest kropla w morzu potrzeb. Dlatego wiem, że oprócz tych środków potrzebna jest pewna strategia dochodzenia do tej takiej, do zmiany tego obszaru i strategia, żebyśmy mogli ten, w tym miejsc, w tym miejscowościach powiatu konińskiego, tureckiego, tam zacząć działać również środkami na przykład pożyczonymi i żeby tam ten teren zmieniać. Cieszę się, że udało nam się jako samorządowi województwa wielkopolskiego opracować strategię do odejścia właśnie w tym regionie do dwa tysiące czterdziestego roku. To jest, uważam, bardzo dobry projekt nasz, przedyskutowany, opracowany i liczymy, że ten teren będzie zeroemisyjny właśnie w tym roku dwa tysiące czterdziestym. Cała Polska planuje do tego dojść w roku dwa tysiące pięćdziesiątym. Liczymy, że my będziemy w Wielkopolsce Wschodniej gotowi już w dwa tysiące czterdziestym. Liczę, że te rozwiązania, które tam właśnie z-, zaplanowaliśmy do realizacji, że będziemy mogli potem je zaimplementować w inne regiony Wielkopolski, a także w całej Polsce, bo uważamy, że to dobrymi praktykami i sprawdzonymi, tak jak u nas właśnie one będą, warto się dzielić.
My jako samorząd województwa wielkopolskiego staramy się też jeszcze działać pod tym względem informacyjnym dla wszystkich mieszkańców, nie tylko dla Wielkopolski Wschodniej, ale też dla mieszkańców i Poznania, i na północy Piły, czy Leszna, na południu Konina, czy tam też Ostrowa Wielkopolskiego, Gniezna. Staramy się ich informować o tych wszystkich zmianach. Dlatego też podjąłem taką decyzję, no, żebyśmy robili takie wielkopolskie rozmowy o klimacie. W zeszłym, no w październiku, to już też czas tak szybko płynie, że mamy koniec października, a na początku października zorganizowaliśmy tutaj właśnie w Poznaniu konferencję taką ku przyszłości, na którym wskazujemy kierunki zmian klimatycznych, które są na świecie, w którym kierunku my jako Wielkopolska powinniśmy pójść. Rozmawiamy właśnie z włodarzami gmin, samorządowcami, ze społeczeństwem, a także z przedsiębiorcami na temat kierunku, który będziemy my wchodzić, żeby oni mogli też to wszystko razem z nami wejść i zmieniać Wielkopolskę w ten sposób, żeby te zmiany klimatyczne, które obserwujemy, nas jak najmniej dotyczyły. Kiedyś myślałem, że te działania będziemy realizować tylko dla naszych przyszłych pokoleń. Myślałem, że dla mojego małego wnuka, który właśnie ma roczek, że dla niego będę starał się działać, żeby te zmiany klimatu jak najmniej jego dotyczyły. Ale teraz widzę co innego. Te zmiany klimatu już robimy dla siebie, bo one nas będą też dotyczyły.
A jakie okoliczności sprawiły, że to akurat Wielkopolska zdecydowała się tak szybko wprowadzić te strategiczne zmiany?
My jako Wielkopolanie zawsze jesteśmy osobami, uważamy zawsze siebie za bardzo rozsądnych, pragmatycznych i wiemy, że jeśli nie zrobimy tych, tych działań, nie pozwolą one naszym przyszłym pokoleniom i nam teraz y, mieszkać w y, miejscowościach, gdzie chce się żyć, że jest czyste powietrze, że możemy sobie pójść do lasu, że możemy sobie pójść na, na spacery, korzystać z atrakcji turystycznych, które mamy w naszym regionie, bo za chwilkę tego nie będzie. Obserwuję to na Pojezierzu Gnieźnieńskim, gdzie tafla wody w ciągu ostatnich lat bardzo opadła. Mamy teraz plany, żeby, żeby to podnieść, żeby ten teren był dalej taki atrakcyjny turystycznie i dla danych mieszkańców, ale na to będą też potrzebne środki. Środki, te trzysta osiemdziesiąt siedem milionów, które mamy wstępnie wynegocjowane na transformację regionu Wielkopolski Wschodniej, pomogą tylko w tym regionie. Trzeba będzie pozyskać środki też zewnętrzne, może właśnie z Europejskiego Banku Inwestycyjnego czy Banku Ochrony Środowiska, na to, żeby niektóre działania można było zrealizować z, z tego kredytu, ale do tego potrzebna jest strategia. Banki są takimi instytucjami, które nie dają na ładne oczy kredytu, tylko też starają się zobaczyć tą strategię, czy to jest wiarygodna, czy jakie to będzie miało dalsze efekty, czy ma się też odpowiednie zabezpieczenie. Województwo Wielkopolskie jest jednym z województw, które bardzo roztropnie wydaje wszystkie środki. Dlatego też jesteśmy jednym z najszybciej rozwijających się regionów w całej Unii Europejskiej. Jesteśmy w pierwszej piątce i to też nam powoduje, że będzie nam, podejrzewam, łatwiej pozyskać te środki zewnętrzne i na te tereny, gdzie nie, nie będzie można zainwestować środków unijnych, że będziemy mogli reagować poprzez pożyczki na przykład.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.